Chcieliśmy mieć taki kącik też na naszym osiedlu, no oprócz tego, że mamy boisko, mamy basen, no ale to jest nie ogólnodostępny, a tutaj jest takie miejsce właśnie ogólnodostępne. Tutaj dostaliśmy dofinansowanie ze Skoku, z Enerisu i część tak samo z gminy. No i jak tutaj widać, udało się jeszcze teraz zrobić altankę. W altance i są stoły i ławki. Chcemy tutaj taki jeszcze zagospodarować taki teren zielony, w razie czego, żeby sobie można było zagrać czy w badmintona, czy w piłkę. No także robi się tutaj ładnie.
Jest też plac zabaw dla dzieci, są ławy i stoliki, między innymi do ping-ponga i zewnętrzna siłownia, czyli wszystko skumulowaliście w jednym miejscu.
Tak, no jest stół do ping-ponga, jest tak samo stół do szachów, można sobie w szachy, w warcaby zagrać, można sobie odpocząć. No teraz jeszcze chcemy, żeby tu były nasadzone drzewka, żeby było troszkę cienia. No i faktycznie przyjdzie lato, no to można sobie tutaj wziąć i odpocząć. No oprócz tego, że mamy tutaj dziki, no jak widać, cały teren wokół jest zryty. No to jest problem, który musimy jakoś rozwiązać.
Czy to było uzgadniane z mieszkańcami, czy to po prostu był taki teren, takie miejsce, w którym mogliście go w ten sposób zagospodarować?
No to wszystko było dyskutowane na zebraniach Rady Osiedla. Jest to taki jedyny teren, taki większy tutaj na osiedlu Kąty, teren gminny, gdzie mogliśmy to zagospodarować, bo tak to są tereny prywatne, no wiadomo, że na prywatnych tego nie możemy zrobić. No a tutaj mówię, to już jest takie przygotowane, bo ma być połączona ulica Leśna z ulicą Ligęzów, także takie centrum naszego osiedla będzie tutaj w tym miejscu.
Pierwsze wakacje za wami, kiedy już część przynajmniej z tej infrastruktury tutaj była, rzeczywiście mieszkańcy korzystają?
Tak, bardzo korzystają i też wychodzą nam na przykład jakieś uwagi, na przykład tutaj tak jak do boiska, bo przedtem była obramówka tego boiska nie w kostce, tylko w takim siutrze, to nam bardzo uprzykrzało, bo ten siuter no, wylatywał tutaj na bieżnię, teraz to zostało zrobione w kostce. Zrobiliśmy też odwodnienie tego terenu, także mamy tam już, no, wody tu już nie ma. No jest to dobrze zrobione już teraz.
Czy to będzie takie jedyne miejsce, czy myślicie jeszcze o powstaniu takiego centrum w innej części osiedla Kąty, bo jest ono jednak dosyć rozciągnięte przestrzennie?
No tak jak mówię, to jest akurat środek naszego osiedla, także z każdej strony jest tutaj dojazd. Takiego większego terenu to już nie ma, no są takie mniejsze, na przykład tam na ulicy Fałata, gdzie jest plac zabaw zrobiony drugi na tym, no ale większość tam się nie da zrobić, no bo to musi być jednak duży teren. No myślę, że akurat to miejsce będzie takie jedno, takie większe, gdzie można tutaj coś zagospodarować i coś jeszcze zrobić.
Ewentualnie oprócz terenów zielonych coś jeszcze w planach jest, czy na razie to pozostaje jeszcze pod dyskusją?
Znaczy, jeżeli chodzi o całe osiedle, no to jest, dostaliśmy dofinansowanie ponad 500 tysięcy złotych na rekultywację terenów pokopalnianych, czyli tam Matylda i Trzy Stawy. Także i pójdziemy w tamtym kierunku. Chcemy, żeby taka była ścieżka, taki spacerownik, zrobić stawy, żeby były bardziej odtworzone. No i na hałda, która jest pozostałości po kopalni Matylda, żeby też można było pospacerować i zobaczyć. Taka mała geosfera jak w Jaworznie, tylko że mała.